Jesteś zdrowa, jesteś szczęśliwa, jesteś piękna. I tak postrzegamy siebie wspólnie nawzajem. I to, co widzimy w innych osobach, w innych życiach, zaczynamy, zaczynamy sami tego doświadczać, bo tak naprawdę spoglądamy na jakąś część nas samych. Spoglądamy na jakąś część nas samych, więc dostrzegamy to, co piękne. Łączymy się, aby każdy z nas zrealizował te intencje, które zaplanowaliśmy na te spotkania, na ten challenge. I poczujmy taką pewność, że każdemu się uda. Nie, że tylko mi się uda, nie tylko ja, że każdemu z nas, że każdy z nas jest ważny, istotny. Zależy mi na tym, aby innym też się udało. I proszę teraz miłość, aby użyła mojego serca, moich dłoni, aby pomóc tym innym ludziom, aby oni też doświadczyli tej radości, tego szczęścia.